Alkohole, whisky. Napiłbym się, ale przyjechałem pojazdem, więc no nie mogę. Likiery, jak i rum. Spauzuj sobie wideo, jeśli chciałbyś przeczytać. Są i zupy, dania główne. Dania główne w dalszym ciągu. Nie wiem, czy będzie widać. No, teraz może troszkę lepiej. Stejki są. Może kiedyś przyjdziemy na stejka. Dzisiaj nie, zbyt ciężki steak byłby. Desery i kawy. I znowu herbatka. Ta z chrzanem i miodem jest przepyszna. A dodatkowo mamy tutaj hummus. Podobno ich domowy. Proszę zobaczyć, mały taki aperitif. Przepyszny. Jak ja tutaj odpoczywam, to jest coś niesamowite. To jest najlepsza restauracja w Rzeszowie. Wspaniale. A widok? Rewelacyjny. No, przynajmniej dla mnie. Ja lubię tego typu aglomeracje. Steak z tuńczyka.
Zdecydowanie muszę przyznać, że stek z tuńczyka to prawdziwa uczta dla podniebienia. Pierwszy kęs to prawdziwe zaskoczenie. Intensywny, lekko słodkawy smak ryby dosłownie rozpływa się w ustach. W połączeniu z subtelnymi, morskimi nutami czuję, jak każdy kawałek mięsa odkrywa kolejne warstwy smaku. Mięso jest niesamowicie soczyste, a jednocześnie idealnie zwarte. Żadnej twardości, tylko gładka, mięsista konsystencja, która z każdą chwilą staje się bardziej satysfakcjonująca.
Prawdziwa uczta dla zmysłów. Na górze widzę miękkie, waniliowe lody, które pięknie topnieją w promieniach słońca, tworząc gładką, kremową konsystencję. Z każdą łyżką wyczuwam bogaty, pełny smak wanilii z subtelnym aromatem, jakby właśnie zrobione z prawdziwych strąków wanilii.
I teraz tak, ile zapłaciliśmy? Jaki skórzany, piękny. 122 zł. No to dajemy dyszkę, to jest 10%. Wow, 10%.
Po tej uczcie czuję się naprawdę usatysfakcjonowany. Zdecydowanie spełniło moje kulinarne oczekiwania. A teraz popijam to Red Bullem i odlecę do bazy.